Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w sensie w poradniku. Dzisiaj Wam pokażę, jak fajnie zacenzurować twarz. Powiedzmy, osoba się rusza i chcecie właśnie jej twarz zacenzurować. No to wchodzimy w media, wybieramy filmik. Ja mam taki z, powiedzmy, sprzed 2-3 lat. Na 60 pan świata, puszczę wam. No właśnie, na 60 pan świata, więc dajcie subskrypcję, lajka i komentarz pod filmem. A my się zabieramy do zasłaniania mi twarzy. Dobra, bierzemy layer, efekt. Następnie to pierwsze i wybieramy, jaki chcemy blur. Ja wezmę sobie ten. I teraz tak. Rozszerzamy go na całą długość filmu. Teraz przesuwamy aż do twarzy. Zbierzemy to tak, no powiedzmy taki kwadracik. Umieszczamy go na twarzy. To teraz zobaczmy, jak to by wyglądało. Albo aż będzie twarz i oto usuniemy ten początek. No właśnie w taki sposób. Dobra. Teraz tak. Bierzemy ten kluczyk tu obok i teraz po klatce przesuwamy. No, nawet możemy rozszerzyć ten filmik, żeby lepiej te klatki były widoczne. Tutaj do góry pociągniemy, w dół. No i ustawiamy tak po klatce, przesuwamy i ustawiamy ten blura w taki sposób. A i jak przez przypadek postawicie, powiedzmy, kropkę, gdzie nie będziecie chcieli, no to bierzecie, najeżdżacie na tą kropkę, żeby ta kreska była na kropce i klikacie taką kropkę z minusikiem, pokażę wam strzałeczką, gdzie to dokładnie się znajduje. No i przesuwamy tak aż do końca. Ja wam zrobię to w przyspieszonym tempie, żebyście nie marnowali czasu i wam pokażę efekt już końcowy.
Bitches on my line, and you know they got a strap. Hold up, with a 945 scope attached like whoa. I ain't fucking with these hoes, I pull up the greatest and now selling all these shows. Doing this till I make it because you know it's how it go. Got me all in the playlist because she fuck with me the most. Like damn, break it down, bring it back, make it clap. I got 3 old thoughts, new guap, where that?
Dobra, ja już wszystko zacenzurowałem, teraz pokażę wam efekt końcowy, jak to wygląda.
Ładnie zacenzurowane. No i git. Właśnie tak można zacenzurować w łatwy sposób i szybki twarz. Możecie dać subskrypcję, lajka, komentarz i widzimy się już w następnym odcinku. Siema.
I'm so damn high in the coop, I'm Tito. I don't drink Tito's, only drink expensive liquor.